Cześć, witam w kolejnym odcinku. Dziś robię fantastyczne w smaku ogóry, których nie róbcie jednej porcji, zróbcie sobie od razu potrójną albo nawet poczwórną porcję. Są tak pyszne, że rzadko kiedy doczekają zimy. Tak więc zaczynajmy. Zacznę od przygotowania ogórków. Takie odrobinę większe ogórki kroję na ćwiartki, a takie, powiedzmy, takie maluszki tylko na pół. Teraz ja się uporam i za chwilę działamy dalej. Ogórki pokrojone, słoiki przygotowane i teraz do każdego słoika dosypuję płaską łyżeczkę gorczycy. Do tego po dwa ziarenka ziela angielskiego i po trzy cztery ziarenka pieprzu. Teraz jeden listek laurowy, jeden ząbek czosnku i plaster cebuli. Po jednym plasterku. I teraz ciasno układam ogóry. Upychajmy, żeby weszło jak najwięcej. Słoiki mam napełnione ogórkami. Yy, ogórki upchane jak śledzie w beczce. Tutaj w tych trzech słoiczkach mam jeden kilogram ogórków. Wyobraźcie sobie, jak one są ściśnięte. Aż je ciężko później wydostać, ale damy radę. I teraz działam z zalewą. Do garnka wlewam wodę, ocet, wsypuję cukier, jedną łyżeczkę soli, oczywiście sól kamienna, niejodowana, i do tego ketchup. I to wszystko teraz muszę zagotować i delikatnie ostudzić. Będzie przepyszna zalewa. Zalewa przestygła na tyle, żeby się nie poparzyć. I teraz uzupełniam słoiki.
Ogórasy pierwsza klasa. Prawdziwy sztos. Jeśli słoiki Wam się pobrudziły podczas nalewania, obowiązkowo musimy przetrzeć. Nie chcemy, żeby te ogóry się popsuły oczywiście. I teraz zakręcam i już działam z pasteryzacją. I już działam z pasteryzacją. Takie przypomnienie dla zapominalskich. Gdyby ktoś zapomniał, jak to się robi. Na dno garnka wkładam ścierkę, układam słoiki i zalewam wodą. I tutaj rzecz bardzo ważna, skoro ta, ma, ta zalewa jeszcze była delikatnie letnia, ciepła, nie zalewajmy lodowatą wodą, tylko ta woda musi być no, w miarę ciepła. Wlewając zimną wodę, te słoiki mogą popękać. No i wtedy byłaby wielka szkoda stracić coś tak wspaniałego. Jeśli chodzi o pasteryzację, te ogóry będę pasteryzował przez siedem osiem minut. One delikatnie zmiękną, nie stracą chrupkości, będą przepyszne. Ogóry mam zapasteryzowane, przestygną, lądują w spiżarce. U Was ląduje kolejny fantastyczny przepisik na fantastyczne ogóry o fantastycznym smaku. Tak więc, kochani, jeśli się podobało, działajcie. Życzę Wam udanego wekowania i do następnego.